Jakub Merghani Rokicki ma dopiero 27 lat, a już zbudował imperium, o którym marzy wielu dorosłych przedsiębiorców. Swoją przygodę z zarabianiem zaczął, nagrywając śmieszne pranki na kumplach
Kubi, Kubi, budź się, stary, trzeba odwieźć Magdę, chodź, bo jest rano. Chodź!
Nagrywaj.
Chodź!
Nagrywaj mnie z rana, no poczekaj.
Chodź! Wstawaj, stary, nie ma co nawet.
Michał!
Kuba, pono na chwilę. Czy się zdjęcie na Insta?
i na streamach. Dziś jest milionerem, głową Bungee, wspólnikiem Eurohome Inwestycje, Bungee Records i Skadi Clouds. Także obecnie jest streamerem na Kicku, youtuberem i raperem pod pseudonimem Samir. Jak wiadomo z oficjalnych źródeł, Merghani posiada dwa mieszkania. Jedno jest umiejscowione w Poznaniu, a drugie na Malcie. Influencer ten nie ukrywa swojego luksusowego stylu życia.
Co to jest milion złotych, nie, Merghani?
No $1 milion to już jest, wiesz, jakby git, nie? To wtedy możesz mówić, że jesteś milionerem. A jak masz, nie wiem, 3 miliony złotych, no to nie jesteś milionerem.
Na co dzień jeździ Lamborghini Urus o wartości rzędu 1 300 000 złotych, a jego projekty generują grube miliony. Jak tego dokonał? Skąd się wziął jego sukces? Ile tak naprawdę zarabia?
Widzowie, każda minuta mojego życia musi zostać przestreamowana, bo mam za to płacone, także no po prostu.
Oto historia młodego człowieka, który w kilka lat wspiął się na szczyt polskiego internetu. Jakub Rokicki, znany w internecie jako Merghani, urodził się 5 stycznia 1999 roku w Sycowie. Jego historia to przykład, że determinacja i pomysł i umiejętność wykorzystania mediów społecznościowych mogą tworzyć kolosalną fortunę w bardzo młodym wieku. Zainteresowanie biznesem u niego pojawiło się bardzo wcześnie. W wieku 14 lat już miał swój kanał na YouTube o nazwie Merghani, gdzie nagrywał filmy o tematyce CSGO.
Wiktor Taz Wojtas, 28-letni,
7 lat temu była zajawka, jak na kanale muzycznym 100 viewsów gra jak tas.
dobrze wam znany zawodnik drużyny Virtus Pro. Pro playerem jest już od 15 lat, choć grać zaczynał w małej kafejce internetowej, to aktualnie znajduje się na samym Obejrzyjcie.
Sprzęt.
Monitor, na jakim gra Taz, to BenQ XL 2420T. Co tu dużo mówić, jest to monitor gamingowy dedykowany
To jest zajawka, to była zajawka, pa.
strony Merghani i...
Piotr Izak Skowyrski.
A dzisiaj masz niepowtarzalną okazję.
Sprawdzenia swojej wiedzy o mnie. Także powodzenia.
Także powodzenia.
Zobacz, kurwa, krosy człowieku 7 lat temu z Izakiem, gościnnie Izak 8-7.
Dodatkowo w tamtym czasie zajmował się dorywczym montowaniem, copywritingiem i dorabiał sobie jako producent muzyczny. A przełomowym momentem w jego karierze było założenie grupy Bungee.
Witam, witam, witam wszystkich oczywiście widzów.
Siemaneczko widzowie,
Witam was.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie.
Która bardzo szybko przypadła do gustu widzom. Ich głównym założeniem na tamten moment była zabawa i ekstremalne challenge. Bungee to ekipa influencerów, przyjaciół, którzy tworzą treści, a przede wszystkim po wydaniu płyty Box Stop organizują trasę koncertową, podczas których tańczą, śpiewają i bawią się wraz z publicznością. Ich koncerty przyciągają tysiące fanów, a bilety rozchodzą się błyskawicznie.
Hałas dla króla Latino z Kolima!
Drugim filarem jego działalności stało się streamowanie, obecnie na Kicku. Przejście z Twitcha dla niego okazało się ogromnym sukcesem, gdzie miesięcznie na spokojnie potrafi generować 120 tysięcy złotych. Nie wspominając tutaj o reklamach takich jak Betclic, gdzie generuje zysk rzędu 100 tysięcy złotych. Do tego dochodzi jeszcze promocja skrzynek na stronie wiadomo jakiej. Tu dane są bardzo indywidualne, ale sugerując się likiem ze streama z innej podobnej strony, są to kwoty przekroju 400 tysięcy złotych miesięcznie. I do tego grona wchodzą jeszcze mniejsze reklamy, takie jak WK Dzik i Pirate Swap, gdzie zdobyty dług łącznie wyciąga 80 tysięcy złotych. Są to horrendalne kwoty, ale patrząc na to, że my jeszcze nawet nie zaczęliśmy gadać o YouTubie, na którym Jakub Rokicki prowadzi 3 kanały. Pierwszym takim kanałem jest kanał Bungee wraz z Dzinoldem i Bandurą. Zakładając tutaj, że chłopacy dzielą się porówno i 10% oddają montażystom i produkcji, Merghani ma 30% udziału w Bungee, gdzie przy aktualnych wyświetleniach i sponsorach takich jak Revolut może liczyć na zysk 110 tysięcy złotych w miesiącu. Dodatkowo prowadzi swój kanał, na którym wstawia głównie filmy dedykowane i szoty ze streamów. Zysk tego kanału jest szacowany na około 15 tysięcy złotych. Ostatnim kanałem najbardziej dochodowym jest Samir, gdzie podliczając YouTube, Spotify i Tidala, jeden numer zarabia średnio 215 tysięcy złotych, a na ten moment ma 7 numerów. Więc sami możecie sobie policzyć, ile to jest pieniędzy, ale no na pewno nie mało, tak? Kolejnym źródłem dochodu jest spółka Eurohome Inwestycje, stworzona przez Marcina, Fryderyka i Jakuba w 2024 roku, która zajmuje się budowaniem bliźniaków, osiedli i domów jednorodzinnych, powszechną deweloperką.
Kupiłbym ziemię za 100 tysięcy złotych i za 400 zbudował bliźniaka do stanu surowego, zamkniętego albo otwartego, w zależności jak to wyjdzie z sianem. A najlepiej by było dobrać trochę kredytu, kupić troszeczkę większą ziemię, wtedy powiedzmy za 200 tysięcy złotych i postawić na takim większym plastrze ziemi dwa bliźniaki. To wtedy macie 4 domy do sprzedania, ponad 400, przy dobrych wiatrach 600 tysięcy do wyciągnięcia. Także ja bym to tak rozegrał, się sekundy nie zastanawiał.
Firma ta wygenerowała 5,8 miliona złotych przychodu. Za to tylko 564 zł zysku netto, co ewidentnie jest krętactwem podatkowym. Niestety informacje o tym, jak się dzielą, nie są jawnie podane i nie jestem w stanie tutaj określić, ile może z tego wyciągać. A w kwestii Skadi Clouds wydaje mi się, że Merghani ma na tyle pitosu, sosu, że oddaje wszystko Amarowi i Wronkowi i nie bierze z tego żadnego procenta. Kuba także prowadzi skup skinów z CS2. Niestety nie jestem w stanie określić, ile na tym zarabia, a nie chcę rzucać gołych liczb, ponieważ nie wiadomo, ile osób dziennie sprzedaje u niego skiny. Fakt, że na jednym skinie ma 10% zarobku, daje mu duże pole do popisu. Oczywiście nie obyło się bez wpadek, jak to w biznesie bywa.
Ogóreczek.
I taką wpadką okazał się kanał na YouTube pod nazwą Polish Drake, gdzie czarny koń polskiego hazardu grał w to samo co Szymol, wrzucał szoty ze streamów, lecz po awanturze Konopa i restrykcji od YouTube'a zrezygnował z tego projektu, który był totalną klapą, ale opowiadam to bardziej jako ciekawostkę, bo wydaje mi się, że bardzo mało osób słyszało o tym kanale. Jedno jest pewne, że z roku na rok jego projekty rosną, a zyski wcale się zwiększają. Z chłopaka, który zaczynał bez ojca, dzisiaj jest przedstawicielem wielu działalności gospodarczych, własną marką osobistą, wizjonerem, człowiekiem z głową do interesów, który potrafi przekuć kreatywność w prawdziwy biznes i sposób na życie. Podsumowując, Merghani Jakub Rokicki zarabia miesięcznie średnio 1 040 000 złotych. Oczywiście wszystkie te dane to są spekulacje, bo no nie mamy dokładnej ilości i danych, żeby to określić w 100%. Nawet po tak dużym researchu, jaki zrobiłem, wiadomo też, że każdy miesiąc wypada inaczej. W jednym może mieć 1,5 miliona, a w drugim nawet nie przekroczyć miliona, więc miejcie to na uwadze. Co o tym sądzicie? Dajcie znać w komentarzach. Możecie zaproponować kolejną osobę do odcinka. Dajcie suba, a ja idę grać w CS-a. Pozdrawiam, kocham was.